Cześć! Dzisiaj chciałabym zapoznać Ciebie z 6 najważniejszymi czynnikami klimatotwórczymi. Słuchajcie, te czynniki będą bardzo istotne, dlatego że zadania na maturze mogą być bardzo skomplikowane, jeżeli chodzi o tą tematykę, ale jak zrozumiecie tych 6 punktów, które wpływają na klimat na Ziemi, to myślę, że po prostu będzie Wam łatwiej. Pierwszy czynnik to szerokość geograficzna. Dlaczego to jest takie ważne? No z prostej przyczyny. Dlatego, że determinuje nam to, ile słońca będzie docierało do powierzchni Ziemi. Poprawnie powinna powiedzieć, ile promieniowania słonecznego. Czyli świadczy to o kącie padania promieni słonecznych. Tak więc zasadniczo im bliżej równika, tym kąt padania promieni słonecznych będzie wyższy, co oczywiście będzie wpływało na temperaturę powietrza na kuli ziemskiej, ale też na powstanie na przykład na równiku niżu barycznego, powstanie chmur i opady. I no, jest to, myślę, dość oczywiste. Druga kwestia, czyli drugi czynnik, jest to odległość od mórz i oceanów. I tutaj mówimy tak naprawdę o tym, czy na temperaturę i na opady będzie wpływała masa powietrza wilgotnego, czy masa powietrza suchego. Najlepiej jest to widoczne w klimacie umiarkowanym. Wtedy mówimy o tym, że wyznaczamy coś takiego jak typy klimatu. Możemy mieć klimat morski, klimat kontynentalny, bądź pośrodku klimat przejściowy. Dlatego w Polsce mówimy, że leżymy w strefie klimatu umiarkowanego ciepłego, a typ to jest przejściowy. No i co tutaj będzie ważne? Słuchajcie, w powietrzu wilgotnym, czyli tym morskim, zmiany temperatury powietrza będą zachodziły bardzo wolno. W klimacie kontynentalnym znacznie szybciej. No i teraz, jeżeli mamy klimat morski, to pamiętajmy o tym, że roczna amplituda temperatury powietrza będzie mała, ponieważ będziemy mieć łagodne zimy i chłodne lata. Co w Polsce możemy zauważyć w przypadku, powiedzmy, Szczecina, który leży na zachodzie Polski. Natomiast jeżeli chodzi o klimat kontynentalny, tam mamy duże zmiany temperatury, czyli latem będzie gorąco, a zimą będzie mroźnie, więc roczna amplituda temperatury powietrza będzie duża. Jakbyśmy na przykładzie Polski chcieli zobaczyć, no to taka duża amplituda jak na nasze warunki oczywiście będzie dotyczyła, no powiedzmy Lublina, tak, bo to jest miasto leżące na wschodzie. Więc można by powiedzieć na przykładzie Europy, że jak przesuwamy się z zachodu, czyli z nad Atlantyku, na wschód, czyli w stronę Rosji, to będzie nam narastał kontynentalizm. To jest ważne zagadnienie i tutaj bardzo często mam pytania na maturze właśnie dotyczące tego zagadnienia.
Więc jakby nie patrzeć, odległość od mórz będzie miała spore znaczenie, co potem będzie widoczne na klimatogramach, ale to w następnym filmiku. Więc mamy już punkt drugi załatwiony. Słuchajcie, trzecim punktem będą prądy morskie. Dlaczego to jest takie ważne? Bo prąd morski, jak już zapewne na lekcjach się dowiedzieliście, jeżeli jest on ciepły, to będzie wpływał na zwiększenie opadów i podniesienie temperatury powietrza. Natomiast prąd morski chłodny będzie wpływał na obniżenie temperatury powietrza i wysuszenie otoczenia, bo wtedy nie pada. No i tutaj w zadaniach będziecie mieli takie sytuacje, że podadzą Wam powiedzmy Amerykę Południową, gdzie na wschodzie w Brazylii dużo pada, a na zachodzie w Chile będzie sucho i się okazuje, że przy wschodnim wybrzeżu Ameryki Południowej płynie prąd ciepły brazylijski, a przy zachodnim wybrzeżu Ameryki Południowej przy Chile będzie płynął prąd peruwiański, zimny, który wysusza powietrze i obniża temperaturę. No i wtedy już wiadomo, dlaczego mamy tą różnicę temperatury na tej samej szerokości geograficznej. Do tego chciałabym jeszcze dodać, że na temperaturę w Europie i też oczywiście tym samym w Polsce wpływa prąd zatokowy, czyli Golfsztrom, który przemierza Atlantyk z Zatoki Meksykańskiej aż do północnej części tego też oceanu i wpływa na przykład na to, że porty w Norwegii mogą w ogóle nie zamarzać, mimo że tam już mamy wysokie szerokości geograficzne. I mówi się o tym, że ten prąd właśnie podnosi temperaturę w Europie o około 7 stopni, tak? Czyli jeżeli mamy w Polsce tą średnią roczną temperaturę właśnie około tam powiedzmy 7-8 stopni, to mielibyśmy około 0,1, więc jest tu spora różnica. Jakbyście sobie dobrze popatrzyli na mapę klimatyczną, mapę temperatur, tak konkretnie, to okaże się, że naprawdę Europa na tych samych szerokościach geograficznych jest znacznie cieplejsza niż Ameryka Północna, na którą będzie miał wpływ na przykład prąd labradorski. Dobra, to byłby trzeci punkt. Teraz punkt numer 4. I punkt numer 4 będzie to wysokość nad poziomem morza. I to myślę, że jest sprawa oczywista, tak? Że im wyżej, tym robi się chłodniej. Czyli nic dziwnego, że na obszarach, gdzie będziemy mieli góry, temperatura powietrza będzie niższa niż na obszarach, na których będziemy mieli małą wysokość nad poziomem morza. Do tego jeszcze należałoby dodać punkt piąty, czyli rzeźba terenu. No słuchajcie, to jest ważne przede wszystkim w kontekście opadów. I tutaj Wam przypominam klasyczne zadanie z górką, tak? Czyli tam, gdzie mamy stronę dowietrzną gór, będziemy mieli powietrze wilgotne i będzie po prostu więcej padać, a po stronie zawietrznej góry już będziemy mieli powietrze suche, ono będzie się szybciej ocieplać, bo suche powietrze jest bardziej podatne na zmiany temperatury i zauważcie, że po jednej stronie gór może być zimno i padać, a po drugiej stronie może być już ciepło i Będzie po prostu sucho, tak? No i jeszcze został nam punkt szósty, czyli pokrycie terenu. Tutaj mówimy o tym, że na temperaturę powietrza może mieć wpływ kolor podłoża. Wtedy mamy takie określenie jak albedo. Albedo, czyli stopień odbicia promieni słonecznych. I okazuje się, że kolory ciemne pochłaniają promienie słoneczne, więc taka powierzchnia nagrzewa się szybciej, a kolory jasne będą odbijały promienie słoneczne, więc ta powierzchnia nagrzewa się wolniej. Dla przykładu podam Wam dwa bieguny, północny i południowy. Na biegunie południowym temperatura średnioroczna wynosi minus 33 stopnie około, a na biegunie północnym ta temperatura będzie wynosiła minus 23 stopnie. Słuchajcie, odległość od równika identyczna, ale na biegunie południowym mamy cały kontynent skuty lodem, czyli Antarktydę, i on jest biały, tak? Czyli on odbija promienie słoneczne. A na biegunie północnym mamy Ocean Arktyczny, który oczywiście czasami jest skuty lodem, ale jest to po prostu woda, która się porusza, więc są miejsca, gdzie widzimy go z góry jako ciemny kolor, więc wtedy będzie pochłaniał promienie słoneczne. Dobra, i do tego pokrycia terenu to jeszcze można by powiedzieć, że jeżeli mamy pustkowie, tak, czyli na przykład pustynię, no to wówczas jest większa szansa na dobową amplitudę temperatury powietrza, no bo pamiętajmy o tym, że jak mamy powietrze suche i nie docierają promienie słoneczne, to będzie się szybko taki teren wychładzał, tak? A jeżeli będzie dzień, to może się bardzo szybko nagrzać. Jeżeli będziemy mieli roślinność, ona zawiera w sobie wodę, no to te amplitudy dobowe będą wówczas mniejsze. Jeżeli bylibyśmy też w terenie, który jest gęsto zabudowany, to pamiętajmy, że jest to pewna ochrona przed wiatrem, który zwykle obniża temperaturę powietrza, ale tam też może dojść do efektu tunelowego, tak? Czyli wiatr sobie hula między budynkami. I tutaj też warto pamiętać, że mamy coś takiego jak miejską wyspę ciepła, tak? Czyli w centrum miasta będzie trochę cieplej niż na jego obrzeżach. A jeżeli patrzylibyśmy jeszcze tutaj na przykład na las, to pamiętajmy, że w lesie mamy ograniczony wiatr i zimą w takim lesie będzie po prostu dzięki temu trochę cieplej. Natomiast latem, ze względu na zawartość wilgoci, w lesie będzie troszkę chłodniej niż na zewnątrz. Ok, myślę, że tych informacji jest już całkiem sporo i to jest takie 6 głównych czynników, które będą wpływały na klimat na kuli ziemskiej. Oczywiście powinieneś sobie jeszcze otworzyć atlas i spojrzeć na mapkę z klimatami, na mapkę z prądami morskimi, z temperaturami, żeby móc zweryfikować to, co Ci teraz powiedziałam i oczywiście zajrzeć do podręcznika, żeby to sobie jeszcze raz przeczytać i utrwalić. Na razie dzięki, życzę miłej nauki.